Słuchajcie, pójdziemy trochę do lasu na spacer.
Oj.
Będzie czysty chillout.
Słuchajcie, mało tego. Będzie wszystko, wszystko, wszystko będzie grało.
Ale na pewno, słuchajcie, będzie dziko.
Woo!
I na 100% będzie niezła jazda.
Mało tego, ja mam jeszcze takie, będą warsztaty metodyczno-programowe.
I ogólnie zapalimy się do działania.
I będzie mnóstwo energii.
Wszyscy się pozytywnie nakręcimy, rozkręcimy i wkręcimy.
I zakręcimy.
Tak, wszystkie trzy opcje naraz.
I przyjadą fenomenalni goście. Sławni.
Ktoś jeszcze przyjedzie.
Będzie słodko.
Ej, ja już nie mam.
I na pewno dla nikogo z was nie braknie pysznej, ciepłej i słodkiej kawusi.
Pyszna.
Toaścik.
Jeszcze mam cukier.
Został wam jeden dzień na zgłoszenia.
Jeszcze ktoś będzie.
No właśnie, więc zapraszamy was na imprezę u Roberta.
Tada!
Robert!
Dobra.